Takie nieładne światło. Dzień dobry przy poniedziałku, ale jeszcze ponuro na zewnątrz. A ja już tutaj lecę, ślę wiadomości. Wasza Ekscelencja wraz z małżonką, czyli jak kto woli Słońce Narodu, lub jak kto woli, w zależności od tytułu i dnia, w jakim się obudzi, może to być pan Nawrocki, może to być Kibol, albo może to też być pisarz, powieściopisarz, bajkopisarz, niejaki Tadeusz B., dalej zwany Batyrem. Wybrał się z małżonką na randkę. I nie byłoby w tym nic dziwnego i każdy chodzi na randki, to jest wspaniałe, no ale jak, prawda, kibol idzie do teatru, no to nie wiadomo, może być zaskoczenie, może być dziwacznie. No i salony się uraziły. Ano uraziły się salony, że wasza ekscelencja została wybuczana w teatrze. No i teraz, że to nie wypada, że Polacy są niegrzeczni, że to przecież ktoś, kto gra rolę prezydento, albo udaje chociaż wedle jego ja, został wybuczany wraz z małżonką. No i dobrze, i no, nie jest to być może do końca kulturalne, ale ja na tych kanałach często mówię o tak zwanych karmach, nie? Roboty NPC-ty nie rozumieją tego, bo tam tutaj piłują japę i bi, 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 bi. Tak, prawda, gdzieś im się tam uszczelki przespinują, jak mówię o karmie. Natomiast, drogi Karolku, no, nie ma zdziwień i zdziwień nie będzie, a jeszcze nawet roku nie ma, już cię wybuczają, także jeżeli zezwalasz na to, że na meczach można wybuczeć i nie mieć szacunku do ministra spraw zagranicznych, czy na przykład do premiera Polski, więc ty, który miałeś być tym, który połączy Polaków i będzie człowiekiem wszystkich Polaków, stajesz się po prostu człowiekiem, który zostanie wybuczany, będziesz najgorszy w historii, będą o tobie być może pisać, albo jak o twoim poprzedniku z tej samej partii, po prostu bez echa odejdziesz. Więc nie ma się co dziwić, a salony niech nie wrzeszczą, tylko nauczą się sami kultury, bo jeżeli chcecie kultury, to pokażcie kulturę dla innych. Pozdrawiam przy poniedziałku, Obserwator jak zawsze czujny, cześć.